Cześć wszystkim. Poprzedni film o nowych motocyklach 125 do 10 tysięcy złotych świetnie się przyjął, dlatego bez zbędnego ględzenia przejdę do kontynuacji tej serii zestawień. W tym filmie zaprezentuję nowe motocykle 125 stojące w salonach, kosztujące od 10 tysięcy złotych do 15 tysięcy złotych. Z racji sporej ilości motocykli film będzie dużo dłuższy od poprzedniego. Pominę również spalanie nowych 125, ponieważ każda z nich pali w przedziale od 2 do 3 litrów paliwa na każde 100 km. Już na samym początku zauważyłem, że znajdą się tutaj motocykle, które w roczniku 2023 cenowo przebijają barierę 15 tysięcy, o czym wspomnę. Zestawienie marek przedstawię w kolejności alfabetycznej. Zaczynamy. Bajaj Pulsar NS 125. Wersja przedliftowa kosztuje 12 300 zł. Wersja poliftowa z zawieszeniem Upside Down 14,5 tysiąca złotych. Obie wersje według importera legitymują się mocą 12,7 koni mechanicznych, ważą 144 kg, zbiornik mieści 12 litrów benzyny. Wyposażone są w ABS na przednie koło. Barton. Imponujący sportowy model Blade R to wydatek od 14 600 zł do kwot przekraczających znacznie budżet 15 tysięcy. Niemniej można wyrwać sztukę mieszczącą się w przedziale do 15 tysięcy. Moc 12,6 koni mechanicznych. Waga 167 kg. Chłodzenie cieczą. Sześciobiegowa przekładnia. Barton GT 125. Nawiasem mówiąc, otrzymałem go na testy, filmy wkrótce na kanale. Ceny wahają się od 11 tysięcy złotych i kończą na 11,5 tysiącach. Moc 11 koni mechanicznych. Waga 123 kg, bak mieści 11 litrów paliwa. Barton Hyper 125. Ceny zaczynają się od 11 tysięcy złotych do 13 700 złotych za rocznik 2023 wyposażony w kuchfry. Moc 9,8 koni mechanicznych. Waga 152 kg. Zbiornik paliwa mieści 13 litrów. Benelli. Zacznę od figlarnego TNT 125. Ceny zaczynają się od 10 200 zł i kończą na 11 400 zł. Moc 11,1 koni mechanicznych. Waga 124 kg. Pojemność zbiornika paliwa to 7,2 litrów paliwa.
Przejdę teraz do dobrze znanego nam BN 125. Ceny startują od 9500 zł i kończą się na 12 800 zł. Moc podobnie jak w przypadku TNT 11,1 koni mechanicznych. Waga 142 kg. Pojemność zbiornika paliwa to 13,5 litrów paliwa. Czas na Leoncino 125. Ceny startują od 14 300 zł i kończą poza ramami 15 tysięcy, bo dobijają aż do prawie 16 tysięcy. Moc 12,8 koni mechanicznych. Waga 145 kg. Zbiornik zmieści 12,5 litrów paliwa. Brixton. Niewielki Crossfire 125 XS to koszt od 11 900 zł do 13 000 zł. Moc 11,1 koni mechanicznych. Waga 111 kg. Pojemność zbiornika paliwa 11 litrów. Znalazłem też jedną sztukę modelu Sunray kosztującej równo 15 tysięcy złotych. Moc to 11,1 koni mechanicznych, waga 134 kg, pojemność zbiornika paliwa to 14 litrów. Czas na bardzo mało znaną markę Daytona. Model Explorer 125 to nowość w ofercie marki. W cenie 14 tysięcy złotych możemy zakupić jednoślad w melodii BMW ważący 149 kg. Moc 12,2 konia mechanicznego pochodzi z singla wyposażonego w chłodnicę oleju. Honda CB 125F. Cena od 12 200 zł do 13 100 zł. Moc niecałe 11 koni mechanicznych, waga 117 kg. Pojemność zbiornika paliwa to równe 11 litrów. Junak. Junak 125S. Możemy go nabyć w cenie od 10 100 zł do 10 300 zł. Moc niecałe 11 koni mechanicznych. Waga 130 kg. Zbiornik pomieści 18 litrów benzyny. Junak ADV 125. Ceny wahają się od 11 tysięcy złotych do 11,5 tysiąca. Moc 10,5 koni mechanicznych. Waga 123 kg. Pojemność baku paliwa to 11 litrów. Można tu również wspomnieć, że jest to brat bliźniak Bartona GT 125.
Przejdźmy zatem do rodziny Junaków M12. Dzieli się ona na trzy modele: M12, M12 Vintage oraz M12 Cafe 125. Ceny zaczynają się od 12,5 tysiąca złotych i kończą na 14 tysiącach złotych za modele tegoroczne. Ważą mniej więcej 143 kg. Legitymują się mocą 9,5 koni mechanicznych. Do zbiorników zalejemy około 13,5 litrów benzyny. Junak M11 125 Cafe. Ten stylowy Cafe Racer to dwucylindrowiec. Jeden z dwóch z całego zestawienia. Raczej jednomiejscowy. Moc to 10,6 koni mechanicznych. Waga 150 kg. Zabierze ze sobą 9 litrów benzyny i kosztuje przy tym od 12 tysięcy złotych do 14 tysięcy. Dla fanów chopperingu również znalazł się rodzynek w postaci Junaka M11. Dwucylindrowiec o mocy 10,6 koni mechanicznych kosztuje od 13,5 tysiąca do 14 700 zł. Pojemność zbiornika paliwa to 14 litrów. Całość waży słuszne 170 kg. Znalazłem też dwie pojedyncze oferty. Pierwsza na Junaka SC 125. Ten nowoczesny scrambler to nieliczny w tym zestawieniu przedstawiciel 15-konnych maszyn. Ten sześciobiegowy pojazd waży 149 kg i wyróżnia się pojemnością baku paliwa, która wynosi 20 litrów i kosztuje 14,5 tysiąca złotych. Drugą z wyżej omawianych ofert jest tegoroczna nowość, którą jest Junak X-Ray 125. Importer określa ten motocykl jako krzyżówkę maszyny Enduro i Supermoto. Waży 132 kg. Moc to również 15 koni mechanicznych. Świetną informacją jest to, że do wyboru będą dwie opcje. Pierwsza z oponami szosowymi, druga z oponami crossowymi. Zbiornik zmieści 11,5 litra paliwa, kosztuje przy tym równo 15 tysięcy złotych. Kolejną marką, która pojawiła się na liście, jest Keeway. Zacznę od tegorocznej nowości, jaką jest kolejny już w zestawieniu, bardzo modny ostatnio typ motocykla Cafe Racer X-Lite 125. Moc 11,1 koni mechanicznych. Waga 143 kg. Pojemność baku to 16 litrów. Kosztuje przy tym jedynie 10,5 tysiąca złotych.
Kolejne dwa motocykle to tak naprawdę ta sama maszyna, w wersji z sakwami i szybą oraz gmolami oraz goła. Mowa o cruiserach Super Ride 125 Standard i Limited. Ważą od 134 kg za wersję gołą do 162 kg z sakwami, gmolami i szybą. Pojemność zbiornika paliwa to pomiędzy 14 a 15 litrów. Moc w obu wariantach to 10,6 koni mechanicznych. Ceny zaczynają się od 11 200 zł i kończą na 12,5 tysiącach. Jeśli jesteś osobą drobną i chcesz zacząć swoją przygodę z motocyklami, a do tej pory jedyne co słyszałeś to to, że motocykle nie są dla ciebie, mam świetną wiadomość. O ile nie przeszkadza ci look cruisera, możesz śmiało przymierzyć się do K-Lite 125. Ten niewielki motocykl to koszt od 11 do 11,5 tysiąca złotych. Moc 10,6 koni mechanicznych. Masa to 143 kg. Pojemność baku paliwa to deklarowane 10,8 litrów paliwa. Przeczesując internet, znalazłem też ofertę na model, który wypadł z oferty Keewaya, a mianowicie niedoceniany za życia TX125i Enduro. Pancerny silnik legitymuje się mocą 10,9 koni mechanicznych. Waży 135 kg i zalejemy do baku 10,5 litrów paliwa. Jeżeli kogoś chwyci za serce ta propozycja, będzie zmuszony wydać 10,5 tysiąca złotych na nowy motocykl z rocznika 2020. Ostatnią propozycją od Keewaya jest bardzo dobrze znany RKF 125. Ten ciekawy stylistycznie Street Fighter to wydatek od 12,5 tysiąca do 14 tysięcy złotych. Warty odnotowania jest fakt, iż w cenie przekraczającej powyższe ramy zestawienia możemy kupić RKF-a 125 wyposażonego w ABS, ale o tym w kolejnym zestawieniu. A teraz coś dla fanów europejskiej egzotyki. W zestawieniu pojawił się też Ryjesiu. Tak, moi drodzy, nie Riechu, Rieju czy Rysiu. Słowo to wywodzi się z katalońskiego i oznacza śmieję się. Dlatego z uśmiechem na twarzy przedstawię Wam kolejnego gagatka, jakim jest Riesiu Maraton 125 SMAC. Jedyna oferta w cenie 13 890 zł to model nowy powystawowy. W ramie pracuje jednostka chłodzona cieczą o mocy 12 koni mechanicznych. Zbiornik paliwa mieści około 6,5 litrów paliwa i waga przekraczająca lekko 100 kg. Czas na UM Motors. Model Renegade Sport 125.
Motocykl waży 145 kg. Dysponuje mocą 9,5 koni mechanicznych. Zatankujemy do niego 13,5 litrów paliwa. Wszystko w cenach od 12,5 tysiąca złotych do 13 200 złotych. A teraz przejdziemy do Zippa. Mamy tu dwa modele. Pierwszy to ciekawy stylistycznie Scrambler 125 o dość zawadiackiej linii. Moc 10 koni mechanicznych. Waga 138 kg. Skrzynia sześciobiegowa i zbiornik mieszczący 10 litrów paliwa w cenie od 13 tysięcy do 13 200 zł. Model VZ5 to motocykl o mocy 10 koni mechanicznych. Waży 143 kg. Zbiornik paliwa zmieści 13 litrów. Ceny wahają się od 13 400 zł do 13 600 zł. Warto wspomnieć, że motocykle te występują w wyposażeniu z kuframi. Doszliśmy już praktycznie na sam koniec alfabetu, dlatego nadszedł czas na maszyny sprowadzone przez znanego wszystkim importera marki Triumph i Junak firmy Almot. Zontes, bo o nim mowa, to bardzo ciekawa propozycja, która gdyby nie motocykle z poprzednich sezonów, nie znalazłaby się w tym zestawieniu. Nabyć możemy dwa modele wyposażone w seryjny ABS od Boscha, silnik chłodzony cieczą o mocy 14,7 koni mechanicznych i z sześciobiegową skrzynią biegów. Model 125 Z2 to Naked, ważący 160 kg, zatankowany 17 litrami benzyny. 125U to Street Fighter ważący 150 kg, zatankowany uprzednio 12,5 litrami benzyny. Oba te motocykle uda się Wam jeszcze wyrwać za kwoty od 14 do 15 tysięcy złotych. To już ostatni motocykl w tym zestawieniu. Chciałem Wam bardzo podziękować za ostatni odzew pod filmem. Jeśli się Tobie podobało, daj suba, łapkę w górę i komentarz. Do następnego filmu. Cześć!